Czy wy może pamiętacie, co ja mówiłam na jednym z moich ostatnich odcinków? No skoro już dali darmowe koło Fame, no to może posuną się do czegoś jeszcze lepszego. Nie wiem, zobaczymy. Okej, nie spodziewałam się, że to nadejdzie aż tak szybko. Nie spodziewałam się, że to w ogóle kiedykolwiek nadejdzie, ale słuchajcie, na moviestarplanet nadeszła aktualizacja. I wychodzi na to, że jest to aktualizacja na stałe. A chodzi oczywiście o lupkę do szukania ubrań. Tak, ja też nie wierzę, że to się stało. Jak dowiedziałam się o tym po prostu kilka dni temu, to nie mogłam uwierzyć i musiałam samodzielnie zalogować się na moviestarplanet, żeby samodzielnie to zobaczyć i samodzielnie to przetestować, bo naprawdę nie wierzyłam, że oni cokolwiek wprowadzili do tej gry. I właśnie w związku z tą aktualizacją wymyśliłam sobie taki challenge, w którym będę robić looka, ale oczywiście nie takiego zwyczajnego looka, ponieważ na YouTubie poprosiłam was, abyście podawali mi, zresztą jak sami możecie przeczytać w tym poście, losowe słowo oraz losowy kolor. I challenge będzie polegał na tym, że będę sobie tutaj losować jakiś wasz tutaj komentarz. Uznajmy, że pokażę wam to na przykładzie. Nóż i czarny. Ok, więc moim zadaniem jest teraz wziąć słowo nóż, wpisać je w tę wyszukiwarkę, czyli oczywiście muszę to przetłumaczyć sobie na angielski, czyli wpisuję knife. Ok, mam tylko taki nóż, spoko. A że ta osoba podała kolor czarny, no to ja muszę to pokolorować na czarno. No i oczywiście będziemy sobie po kolei wybierać bluzkę, spodnie, buty, oczywiście w miarę możliwości, no bo wiadomo, że nie za każdym razem mi się to konkretne ubranie pokaże, które chcę właśnie ubrać, w sensie ten konkretny typ ubrania, wiecie, o co mi chodzi, dobra. Czyli komentarz wylosuję raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jabłko niebieski, no dobra. Okej, wyskoczyło całkiem sporo rzeczy, więc fajnie i w ogóle zabawne, bo wpisałam jabłko, a tutaj wszystkie <laughs> rzeczy są z ananasem. Uznajmy, że szukam bluzki, więc muszę stąd wybrać jakąś w miarę spoko bluzkę i wydaje mi się, że taka jest w porządku. Zrobiłam tutaj ten podkoszulek biały i te guziczki białe, no ale widać chyba, że jest niebieska, tak mam nadzieję, że zostanie mi to zaliczone. Dobra, więc teraz będę szukać jakichś spodni. Oczywiście to, że teraz zmieniam kategorię, totalnie nic mi nie daje, ale dobra, więc jakie będą spodnie? Chyba że spódniczka mi się wylosuje, no to najwyżej założę spódniczkę. Uwaga! I kto teraz wygrał? Dobra, dajmy ciekawość czarny. Nie ma czegoś takiego, no dobra, to jeszcze raz w takim razie. To w takim razie biorę osobę pod Anią, czyli kwiatek i żółty. To na pewno będzie proste. W sensie na pewno są jakieś spodnie, które mają flower w nazwie. O, jest spódniczka, dobra, więc najwyżej wybiorę to. Mam nadzieję, że jest coś lepszego, ale jest aż szesnaście stron, więc powinno coś być. To jest chyba najlepsze, wiecie? Ojej, no nie <laughs> wiem, czy to tak pasuje do siebie, dobrze. Więc teraz uznajmy, że szukamy jakichś włosów. Okej, i kto mi powie, jakie ubrać włosy? Chyba dotarłam na sam koniec. I stop. Majtki kremowy? No słuchajcie, ja nie wiem, czy ja znajdę coś pod taką nazwą. No właśnie, <laughs> chyba nie bardzo. Chociaż kremowy by do włosów właśnie ładnie pasował, także szkoda. Ale dobra, to losujemy w takim razie jeszcze raz. Może sobie pojadę troszeczkę w górę. Uwaga i Stop! Czekolada fuksja. Fuksja. Fuksja na włosy. I niestety obie pary włosów są za diamenty, więc jestem zmuszona wydać diaksy. I wyszło coś takiego. No dobra, okej, jest fuksja, jest. Lecimy dalej. Co teraz będę wybierać? Niech będą buty. I jakie buty będę musiała ubrać? Uwaga! Choinka kolor różowy. Dobra, przynajmniej będą pasować do włosów. No nie, są tylko sukienki jakieś. Nie no, wylosuję inny komentarz w takim razie po prostu. I będzie to, uwaga, ciastko kolor niebieski. Okej, tak nic nie ma, a tak... No kurka, znowu nie ma żadnych butów, a jakbym napisała na przykład tak. Uznajmy, że można ciastko podciągnąć pod cake. Tu mamy już sporo butów, więc coś stąd muszę wybrać. Dlaczego mi się nie ładuje druga strona? No szkoda. Dobra, w takim razie mam tutaj trzy pary do wyboru. Jest taka para butów. Te, te chyba od razu odpadają i są te. Te by bardzo ładnie pasowały. I jaki to ma być kolor? Niebieski. Okej. Więc te bucisze będą nam ładnie pasować do bluzki w takim razie. Zrobię je też w takim samym odcieniu. I takie pantofelki kopciuszka wyszły w sumie. Teraz na pewno będziemy szukać różnych dodatków i po pierwsze niech to będzie jakieś nakrycie głowy albo jakaś czapka. Nakrycie głowy to będzie, uwaga, stop! Kot fioletowy. Okej, tutaj powinniśmy coś znaleźć bez problemu. O, tutaj <laughs> jest czapka. No to niezła czapka. To jest całkiem okej. To mi się z włosami nie zgrywa. To dobra, to odpada. Takie coś też jest. Takie są uszka. Takie uszka kocie. Tu mam jakieś dwa różne światy w tym looku w ogóle. No co to jest? Nie podoba mi się to. Chyba że po prostu walnę jej tego kota na łeb. Jeszcze zrobię go na fioletowo. No, więc teraz szukamy jakiejś biżuterii, może jakichś okularów, coś takiego, jakiś taki dodatek. I stop. Mleko brzoskwiniowe. No dobra, powinniśmy raczej coś znaleźć. Tu jest jedynie taki naszyjnik. Tak, jest on jedynym dodatkiem. O Boże, co ja z tym zrobię niby?
Chyba że tak całe na biało zrobić, może to jakoś uratuje to. Całkiem się z tą bluzką zlewa, no nie jest najgorzej w sumie, nie?
W takim razie szukamy jakiegoś kolejnego dodatku, więc teraz ubieram... Stop! Łapka i fioletowy. Powinniśmy raczej coś znaleźć z łapką. Właśnie, jest tutaj dość dużo rzeczy z łapką w ogóle, więc muszę wybrać coś tak, żeby mi po prostu tego tutaj naszyjnika nie zdjęło. Kolczyki bym se mogła takie ubrać. O matko boska!
Co to jest?
Chyba że taką łapkę na twarz też nie jest najgorzej. Ej, w sumie do tego kota by to pasowało, nie? Jeszcze w kolorze fioletowym mam zrobić. Super. Więc szukamy teraz jeszcze jednego dodatku. Uwaga i stop. Prezent fioletowy, znowu fioletowy, no dobra. Ale tutaj ani na... chyba że to. Tak, to mogę założyć.
No to słuchajcie, wyglądam po prostu bosko, ale na szczęście te prezenciki też będą fioletowe, więc może się jakoś wtopią w te wszystkie fioletowe rzeczy, które już i tak mam na sobie. Pomijając w ogóle to, że ten kolczyk mam powieszony na włosach, to nie jest najgorzej. Ej, tak sobie teraz myślę, czy ja pokolorowałam ten naszyjnik na dobry kolor i czy nie miał to być czasem kolor brzoskwiniowy? Tak, to miał być kolor brzoskwiniowy. Dobra, więc już się poprawiam, sorry. O Boże, ja się już tu cieszyłam, nie? Że nie wygląda ten naszyjnik najgorzej, a tu się okazuje, że zrobiłam w ogóle źle mój własny challenge. Uwaga i stop. Słowo lubię, zielony jak trawka. No dobra. Chciałabym jakieś rajstopy. Czy są tu jakieś rajstopy? Albo cokolwiek w ogóle na nogi. To nie są rajstopy. Kuźwa. No to fajnie. Dobra, mam te spodenki z powrotem. Co bym tu mogła założyć, żeby mi się nic nie zdjęło, bo teraz to już jest takie chodzenie po krawędzi, że ja się boję cokolwiek kliknąć. Okularki bym chyba mogła. Kurka, szkoda, że nie ma żadnych rajstop. No tutaj mam, kurde, w ogóle kota, kolczyki, tatuaż, a na dole mam tylko buty i nic więcej. I takie gołe się to wydaje. Te okulary teraz wszystko pogorszyły tylko. No dobra, to kupuję to wszystko. Słuchajcie, jest jak jest. Tak właśnie prezentuje się mój cudowny look po tym przecudownym challenge'u. Mam nadzieję, że Wam się w ogóle spodobał ten odcinek i spodobało robienie takiego looka. No i co, ja będę się już z Wami żegnać. Dzięki bardzo za obejrzenie do końca. Do następnego i pa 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 pa!